Dzień dobry, witajcie ponownie, Kamil z tej strony. A to, co za mną widzicie, to Abruzja. Razem z Maćkiem z Moto Wszystko, który organizuje tego typu wyjazdy właśnie. Nie spodziewałem się, że może być tu tak różnorodnie i tak pięknie. I właśnie ciekaw jestem, czy Abruzja nie jest znanym regionem z tego powodu, że no nikt o tym nie mówi i trzeba po prostu tutaj przyjechać. No powiem wam, ciężko stąd wyjechać. Wyjeździć 30 tysięcy kilometrów, jak nasz przewodnik Kuba, który jest współorganizatorem tej wycieczki.
Ja pierdolę. A tu zobacz, od razu mówię, dzisiaj już prostych kawałków nie będzie. Ale ogólnie widok zajebisty.
No już mam ujęcie do filmu, który potrafi gadać. Na początku myślałem, że sobie jaja z nim robi i te wszystkie włoskie nazwy to on wymienia z głowy, wymyśla na bieżąco. Nie, on kurde tutaj wszystko zna doskonale.
Jak?
Przyjechałem tutaj zobaczyć, co mają chłopaki do zaoferowania. Czy jest sens przyjeżdżać na taką wycieczkę i co możecie tutaj zobaczyć, co może wam zaoferować Abruzja.
Sztos widok, nie?
Zobaczymy, czy jest to warte wydania hajsu na zorganizowany wyjazd, bo wiem, że jest to jakby zawsze jakiś problem na forach internetowych. O Jezu, po co to płacić komuś za to, że zorganizował wam wyjazd, można samodzielnie pojechać dużo taniej, dużo lepiej i tak dalej. Nie wydaje mi się tak do końca, albo inaczej. I to, i to ma swoje plusy i minusy. Natomiast sama Abruzja, no jeździmy tutaj z gościem, co prawda Polakiem, ale który jest tutaj od lat i osiadł się w tych terenach z jakiego powodu? Ano dlatego, że po prostu szukał ciekawego miejsca gdzieś, gdzie jest ciepło, gdzie jest non-stop dobra pogoda, no to można zaznaczyć, i gdzie są bardzo fajne tereny do jazdy motocyklem. To też można zaznaczyć.
Ile na Transfogaraskiej leżą sobie miśki w losowych miejscach, to tutaj wyobraźcie sobie, ten biały ziomeczek przyszedł właśnie, leżał sobie w ogóle przy drodze, na zakręcie cwaniak. Czekał, aż się robota zacznie, a to jego robota. No, także Transfogaraska miśki, tutaj pieski, które odprowadzają łowiecki. No fajnie. Maciek, ta jedna brzmi jak cylinder w twoim KTM-ie.
Call me the joker, call me the fool. When she calls, I always seem to lose my cool. Baby, I'm just a moth to your flame.
<laughs> Kurczę. Widzicie to? Serpentynki, serpentynki, tutaj serpentynki. I jak widać na załączonym obrazku, jest dzisiaj niedziela, mamy 30 stopni. Wszystko elegancko widać. Rewelacyjny sprzęt, jak się okazuje, bo przed chwilą, co mam nadzieję pokażę, albo już pokazałem, na tej drodze udało się opierdzielić lokalsa na Ducati. Mniej o motocyklu, bardziej o drodze, bo zobaczcie, co tu się dzieje. I jest praktycznie puściutko. Piękny, rozgrzany do granic możliwości asfalt. <laughs> I nikogo. Więc oczywiście trzeba jechać z uwagą, żeby przypadkiem czegoś nie odwalić. Wow. Czemu tu testów motocyklowych nie robi się? Przecież to jest absolutnie genialnie. Kurczę, patrzcie na te widoki. No i zaraz zaczniemy jeszcze lepsze widoki na bardzo fajną zabawę. Na dwóch kołach. Ekipa pojechała już na jedzonko, a ja nie mogłem sobie odmówić przyjemności przyjazdu tędy jeszcze raz. <laughs> Bo ile razy jesteście w stanie w sezonie, tudzież w swoim życiu przyjechać w takie miejsce? Powiem tak, liczę, że często. I będzie to jak najczęściej. Niemniej jednak, że już jestem tutaj, to chcę wyeksploatować to miejsce do granic możliwości. A że maszyna tym bardziej mi na to pozwala, To czemu by nie? Wow, ale fajnie wygląda to miasteczko. Kurczę. Dobra, będę tędy wracał. To się rozejrzę jeszcze tędy i tutaj praktycznie nie ma ludzi, nie ma samochodów. Macie swobodę jazdy, jest niedziela, więc wiecie, na winklach słonnych w takim klimacie, jakbyśmy mieli taką pogodę i takie winkle, to by tam non-stop ktoś był. Oczywiście łącznie z policjantami, którzy by nas hamowali. A tutaj? Miejscowi wam robią miejsce, jak chcecie ich wyprzedzić, bo oni wiedzą doskonale, co wy tu robicie. Nie oszukujmy się. O, ławeczki w lesie, ekstra na podziwianie widoków. O, hops, siema chłopaki. Piękne zachodzące słońce. Świetne widoki na piękne góry. Niesamowicie przyczepny asfalt. No i fajny motocykl, który trzyma się jak porąbany tej gleby. Tutaj już tyczki pokazujące wysokość pokrywy śnieżnej. Także już możecie sobie wyobrażać, że jesteśmy dość wysoko. I mogę was zapewnić, że w tym momencie jestem wyżej, jadę wyżej niż każda droga w Polsce. Bo jesteśmy na wysokości, sprawdźmy to, 1300 metrów nad poziomem morza. No może jeszcze nie. Powiem wam tak, największy problem do podróżowania tym sprzętem to jest zbiornik paliwa, który ma jakieś 10 litrów, 11, 12, nie wiem. Tankowałem tutaj głównie po 7 litrów, 8. Już migała mi rezerwa, więc nie ryzykowałem, tylko kiedy mogłem tankowałem. Czyli jakieś 200 km mniej więcej robię na zbiorniku. Oczywiście przy takim traktowaniu jak tutaj, więc możecie sobie wyobrazić, że jeżdżąc odpowiednio bardziej dziadkowo nazwijmy to, no to tutaj można spalanie osiągnąć mniejsze. Z drugiej strony, nawet te 250-300 km, jak zrobicie sobie postój na tankowanie, to tyłek wam odetchnie w długiej podróży. Niemniej, no nie oszukujmy się, 550 raczej ludzie będą latali na krótkie dystanse. I teraz patrzcie, no jestem tutaj z Maćkiem na jego zorganizowanym wyjeździe. Motocykl przyjechał do mnie na lawecie, ja sobie elegancko samolocikiem, nieobciążoną, lekką maszyną, bez kufrów, bez żadnego balastu, poza moim sprzętem i mną samym. O! Rozbiłem się o motylka. A taką lekką maszyną mogę sobie tutaj bawić się do woli. Jeśli nie daj Boże coś by mi się stało, albo maszyna się zepsuła, cokolwiek, no to wraca na lawecie, jestem chroniony. I mam nieskrępowaną zabawę na włoskich genialnych winklach. No mówię wam, no to jest poziom lepszy dużo niż na takiej, nie wiem, Transalpinie.
And don't you Know that loving you is a train wreck waiting to happen? Don't you know that loving you is a train wreck waiting to happen? Yes, it is.
No ten ziomek to ma stylówę piękną. Tymczasem, czym jeżdżą Włosi? No jest, jak widzicie, DL, jest GS, jest jakiś RTEC. Tutaj mamy Benelli, już go ze 3 razy wyprzedzałem w trakcie tego wyjazdu. Są starsze, młodsze sprzęty. Wiadomo, tutaj GSX. Zontes oczywiście, a jakże mogło być inaczej. Tu mamy Triumpha, Sporta Tigera, Kawasaki, Triumph, Triumph, Kawasaki i Yamaha stara. I tutaj zaczynamy iść w ciekawsze klimaty. Bo mamy CF Moto 650, mamy Voge'a DSX 625, czyli nóweczka sztuka nieśmigana i znowu stara Honda. A tutaj nasz polski park maszyn. Rebelka, QJ, Kymco. No i te okoliczności przyrody, no to jest sztos. Kolejne niesamowite miejsce na wysokości 1640 metrów nad poziomem morza. Patrzcie to. Wow. Jesteśmy pośrodku gór. Na takiej wysokości. Stamtąd przyjechaliśmy. Dokładnie. Ha! Taki step. Tutaj podobno... O, tam chłopaki jadą. Proszę bardzo. Ładnie, ładnie. No i tutaj podobno westerny były często nagrywane w tym miejscu. No i nie dziwię się, bo jest absolutnie zjawiskowe to miejsce. Wow. A to podobno jest dopiero początek tej drogi, znaczy takich spektakularnych widoków na tej drodze, co mam nadzieję w pełni będę mógł zarejestrować. Obiad na dzień dzisiejszy, własnej roboty, na takich fajnych grillach. Mięsko się kupuje w takim sklepie mięsnym dosłownie, a reszta do samodzielnego przyprawienia i ugotowania. A, jeszcze trzeba posolić, tak? To może się mi sypnąć. No i ogólnie zobaczcie, ile tutaj ludu przyjeżdża i to jesteśmy grubo po sezonie. Jakie okoliczności przyrody, w ogóle ta góra. Ło.
Spoko. YouTubery, kurde. Bardzo, bardzo, <laughs> bardzo dobre widoki.
O, ale nie, no ty jesteś większa gwiazda niż ja.
Powiem ci tak, biorąc pod uwagę, że jesteśmy aktualnie już na wysokości 2126 metrów nad poziomem morza, to mój motocykl 50-kilkukonny, przydałoby mu się jeszcze kilka kuników.
Więcej wigoru.
Tak, bo tutaj czuję, że na tej wysokości jest już ciężko. Czy ja dobrze widzę, że tam jest morze?
Tak.
O. I powiedzcie mi, gdzie tak na świecie jest?
Tylko że tak, widać stąd.
<laughs> No widać, widać.
Jest bardzo daleko, powyżej tam chyba 150 km, ale widać.
Przed chwilą byliśmy tutaj, tu jest 1600 metrów nad poziomem morza, a tutaj mamy 2200. Nasza wycieczka to oczywiście nie tylko same piękne widoki, urokliwe miasteczka, piękne asfalty i niekończące się piękne. To też moje zboczenie do włoskiej motoryzacji, a konkretnie do Fiatów Panda.
Panda! Panda, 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 panda.
No powiedzcie, czy to nie jest piękne do latania tutaj po winkach? No idealnie jest, nie? Kupiłbym Panda 4x4. Sztos. No, dzisiaj generalnie pierwszy raz w życiu widzę we Włoszech deszcz. A co za tym idzie? No, nie będziemy jechali nigdzie daleko, ale i na to jest odpowiedź, ponieważ idziemy na degustację wina do jednej z tutaj licznych lokalnych wytwórni takowego. I tak, oczywiście będzie degustacja, a że jest dozwolone troszkę większy margines błędu, że tak powiem, alkoholowego upojenia za kierownicą we Włoszech, no to powiedzmy, że na luzie, jeśli czujecie się na siłach, to możecie spróbować i jeszcze wrócić do domu na kołach. Także Italia. No i tak, winnica, jak to winnica, tam jakieś winogronka, tutaj róża wiatrów, czy jak to tam się nazywało, czyli specjalne ułożenie drzewek, żeby najdroższy rodzaj wina można było wyprodukować, 150 litrów bodajże, z tego co to robią rocznie, jeśli dobrze zrozumiałem. No, a że nie zrozumiałem wszystkiego, bo ciekawostką tej winnicy jest to, że tam stoi taka beczka, nie? Jest to bezpłatne próbki tam są, takie dostępne dla każdego. Teoretycznie dla pielgrzymów, ale każdy może przyjść i się napić, spróbować takiego podstawowej jakości wina, także tak.
Fajnie, fajnie, dobrze tu przyjechaliśmy. A idziemy kosztować coś lepszego. To co, za bezpieczny weekend, Władziu.
Tak jest. A do weekendu jeszcze kawałek, <laughs> więc zejdzie się.
<laughs> Ale dobrze, dobrze zaczęliśmy.
A chciałem zapytać, jak się występuje po winie.
Ja powiedziałem, że dopiero idziemy zakosztować tego, tak.
A, przepraszam, to przemontujesz.
Tak, na pewno. Nie.
Albo po prostu jeszcze się napijesz.
Tak.
Na pewno, na pewno.
Części budynku, ale ona była budowana, ona jest nowoczesna, budowana, natomiast cegły są stare. Z okolicy zostały zebrane stare cegły budynku i z tych cegieł oryginalnie zostało to wszystko wybudowane, był architekt, który to zaprojektował.
Pure le pietre, tutta ghiaia, tutto fatto un lavoro importantissimo.
Nawet tutaj wszystkie kamienie, to wszystko jest oryginalne, wszystko było robione ręcznie. Czyli tutaj to jest część, którą pan bez architekta zaprojektował sam. To jest pierwsza piwnica z winem, która powstała bez architekta.
Qua facciamo l'invecchiamento di vini rossi in botte grandi.
Jak już jesteśmy przy winie, to czas wspomnieć o trzecim filarze motowyjazdów, którym jest Walter, gościu, którego będziecie tu mieszkali. Włoch z krwi i kości, wyluzowany jak na południowca przystało, do tego muzyk jazzowy i świetny kucharz. Pyszne śniadania potrafi wyczarować z niczego, przyprawiając je produktami z własnego ogródka, który ma na balkonie. Walter jest też odpowiedzialny za dwie, takie powiedzmy to, specjalne kolacje dla uczestników.
Więcej jest kamerzystów niż jedzących. Cicho.
Tu gotuje się dobrze i dużo i zawsze w towarzystwie. Bo jak nadmieniłem, Walter jest muzykiem, do którego koledzy z zespołu lubią wpadać, a jak jest dobre towarzystwo, dużo wina i jedzenie, no to też jest muzyka i bardzo ciekawy klimat. Ale chyba zdecydowanie najlepsze w tej Abruzji jest to, ta różnorodność. I mówię, że pod każdym względem, bo jeszcze lekko ponad pół godzinki temu latałem po abruzyjskich górskich winklach. A teraz siedzę sobie nad morzem, w którym oczywiście o tej porze roku mógłbym się bez najmniejszego problemu wykąpać. Woda ma jakieś, no nie wiem, dużo więcej niż w Bałtyku, bez najmniejszego problemu wskakujecie i się kąpiecie. Gdyby tylko ciuchy mi pozwoliły, to chętnie bym tu wskoczył. W ogóle, co to ma być? Na plaży są dosłownie no, kilka osób. Na palcach jednej ręki można policzyć. I Może ze dwie się kąpią. Okej, mniej oblegana plaża, no ale jednak mając takie dobrodziejstwa tutaj pod ręką. Tak podsumowując, Abruzja to świetny i jeszcze mało znany region Włoch. I owszem, gdzie do Włoch nie pojedziecie, znajdziecie wiele ciekawych miejsc, spektakularnych widoków czy dobrej kuchni. I myślę, że to właśnie powoduje, iż Abruzja nie jest regionem pierwszego wyboru. Mało tu dociera turystów, choć paradoksalnie mieszka tu sporo Polaków, więc nawet te najciekawsze drogi nie są przesadnie uczęszczane, nadmorskie miasta przesadnie oblegane, a co też istotne, ceny tu nie są wyśrubowane pod turystykę. Różnorodność atrakcji, rano wyruszacie polatać po naszpikowanych winklami górskich przełęczach, by na wieczór, a nawet w nocy
Nie taka ciepła jednak. <laughs> Weszliśmy już do połowy łydki i
skorzystać z kąpieli w Adriatyku. A przypominam, nasz wyjazd przypadał na końcówkę września, gdzie pogoda tu jest wręcz wymarzona do jazdy i jak widać nie tylko. To tyle w temacie. Mam nadzieję, że film choć odrobinę oddał klimat tego wyjazdu. Wpadajcie na motowyjazdy po szczegóły, a ja będę bardzo wdzięczny za kliknięcie subskrypcji, lajka czy też podbicia, by dalej rozwijać ten kanał. Jak zwykle dzięki za oglądanie i do następnego.